Muzyką, bo w kipsteka klepie z dołu opa kryką, a za ścianą Nyno Brianek z Jessicą. A cicho to cicho, zgaście już to cicho, ja znam policjanta, was wszystkich pochyto, puszcza es em es a, Mirek przyjdzie w dresach.
Cześć, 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 Kalina, dobry wieczór, dzień dobry, Kalina.
Licho, dejcie mi już pokój z tą głośną muzyką. Nie mieści ta się w chałupie, cisza nocną macie w
Muzyka po, e, muzyka po sosu.
Ta cicho.
Dziękuję. Ogólnie.
Piątunia Stefan.
Ej, jest super. Piosenka Vibrato.
Będzie to, co ma być, nie inaczej.
Vibrato.